Dzisiaj znajdujemy się w powiecie wołowskim, w miejscowości Krzydlina Wielka, województwo dolnośląskie. Będziemy dzisiaj robić zbiór kukurydzy kombajnem marki John Deere, seria T pięćset sześćdziesiąt i z przystawką sześciorzędową. W tym roku szacowany zbiór zaczęliśmy około piętnastego października kukurydzy. No, warunki w tym roku są dosyć ciężkie, bo jest dosyć mokro, dużo deszczu spadło w październiku, więc nam to po prostu utrudnia zbiory. Prowadzimy firmę handlowo-usługową, zajmujemy się siewami i zbiorami kukurydzy oraz zbiorami zbóż, właśnie kombajnem marki John Deere, i prowadzimy również gospodarstwo rolne. W firmie posiadamy jeden ciągnik marki John Deere sześćdziesiąt dziewięć dziesięć oraz kombajn John Deere seria T pięćset sześćdziesiąt i. Jedna i druga maszyna jest wyposażona w nawigację oraz układ kierowania. Kombajn został zakupiony w dwa tysiące osiemnastym roku. Co przesądziło o kupnie kombajnu? Przede wszystkim wykonanie, jakość, yy, nawigacja, która ułatwia pracę yy, przy zbiorach zbóż, jak i oczywiście kukurydzy. Yy, Właśnie z tego względu też padł na niego wybór. Yy, dzięki dużej, przestronnej kabinie, wygodnym siedzeniu, jest lodówka, pakiet oświetlenia L E D, yy, wszystko jest przestronne, widoczność jest bardzo dobra. Przezbrojenie z zboża do kukurydzy jest bardzo proste, łatwe i szybkie. Kompletne przezbrojenie, jeżeli dobrze idzie, możemy wykonać około sześciu godzin wraz z założeniem blach na bęben młócący, z przysłoną do chwytacza kamieni, ze zmianą prędkości, ze zmianą pasków prędkości obrotów oraz ze zmianą prędkości szarpacza. Jest to kombajn pięcioklawiszowy o wysokiej wydajności, dużej mocy silnika, szerokości nieprzekraczającej trzy i pół metra, co pozwala nam się bezpiecznie i szybko przemieszczać po drogach publicznych. Dla klientów, którym świadczymy usługi, yy, najważniejsze jest szybkość zbioru, jakość zbioru, jakość materiału, który został zebrany, no i jakość ścierniska, tak, które później zostaje na polu. Kombajn John Deere wyposażony jest w wagę i wilgotnościomierz. Korzystamy z centrum operacyjnego, gdzie zapisywane są wszystkie informacje dotyczące danego pola, zbioru, masy, przepływu, z czego tworzone są mapki, które zostają udostępnione później rolnikom.
Kombajn ten posiada duży zbiornik oraz wydajność wysypu sto dwadzieścia pięć litrów na sekundę, co umożliwia nam y, duże wydajności. W sprzyjających warunkach jesteśmy w stanie zrobić około pięćdziesiąt ton na godzinę przy zbiorze kukurydzy. Kombajn T pięćset sześćdziesiąt i posiada dużą średnicę bębna młócącego, co za tym idzie, jakość ziarna, która trafia do zbiornika, jest bardzo dobrej jakości, zarówno w zbożu, jak i w kukurydzy. Dla rolników, których wykonujemy usługi, bardzo ważnym jest, jak wyglądają resztki pożniwne, jak są roz-, rozłożone na polu. Dzięki kombajnowi marki John Deere serii T, gdzie występuje rozrzutnik plew i rozdrabniacz premium, który ma bardzo dużą ilość noży. Te resztki wyglądają po prostu, no, na polu ich można powiedzieć, że nie widać. Są tak rozdrobnione i rozścielone na całej szerokości roboczej maszyny. Maszyny marki John Deere, którymi świadczymy usługi, są wyposażone w nawigację i układ prowadzenia. Jest to wielka zaleta dla operatora, ponieważ no, pracując z taką maszyną, z, z nawigacją, jesteśmy w stanie po prostu skupić się na innych rzeczach, które są też ważne, a nie skupiać się na jeździe i patrzeniu z przodu. Możemy patrzeć i monitorować, co się dzieje z tyłu maszyny, co się dzieje na wyświetlaczu, jak zmieniać ustawienia, monitorować przegląd ziarna, które się znajduje w zbiorniku. Kombajn marki John Deere, seria T pięćset sześćdziesiąt i oraz inne są wyposażone w system R D A, zdalny dostęp do monitora operatora w kombajnie. Według mnie jest to bardzo dobry system, bo różne są przyczyny, różne są sytuacje. Powiem, sam miałem taką sytuację, kiedy na polu wjechaliśmy, rozłożyłem się i nie mogłem otworzyć klap od zbiornika. Dzięki temu systemowi serwisant szybko połączył się z moją maszyną, przerobiliśmy kalibrację, no i klapy po prostu się otworzyły i pojechaliśmy dalej. Nie musiał przyjeżdżać na pole, nie musiał nic innego robić, po prostu jednym kliknięciem połą-, udostępniłem mu połączenie, dzięki któremu mógł mi pomóc. Dużo jest zapytań, dużo jest osób potrzebujących usług, bynajmniej na naszym terenie, stąd też zdecydowaliśmy się na kupno kombajnu, na usługi. No i myślę, że idzie cały czas w to, w tą stronę, że po prostu będzie coraz więcej tego.